Mhm.
Dobra. Włączamy czteroosobowe. Dobra. Play.
Mhm. I teraz będziesz czekał.
Zaczynamy gierkę. Kto zaczyna?
Teraz ty.
Jestem niebieskim. Proszę bardzo, zajęte centrum. Bo zawsze się zajmuje centrum.
Ejku, giga nudy.
Dobra, ja...
Nie wiem, zrobię sobie roszadę, może C pięć. Teoretycznie C pięć tu nie jest za dobrym ruchem, ale bo mogę zostać z izolakiem, jak on to zbije, ale wolę grać bardziej aktywnie zazwyczaj.
Dobra. Trzeba tylko poczekać, bo ja już zrobiłem ruch. Napisane, zobaczcie, to się automatycznie zrobi. Ja nic nie ruszam.
Bo mogę tak. Bo skoczka chcę przerzucić tu i tu. On nie może tego zbić, bo ja biję.
Halo? O, widzicie?
Wisi.
Konik mi poleciał o tu.
Też nie wisi, bo na końcu to wisi. O kurczę. No dobra, on też nie widział.
Ej, tu mam mniejszy ranking. Proszę zobaczyć. Zobaczcie. Mam mniejszy ranking.
Tu.
Patrzcie.
Jak on zbije, to ja zbiję.
Miałem tysiąc pięćset. No, to trochę mi czas leci.
Będę mieć trzy na dwa na skrzydle. Okay, tu myślałem, że mogę zagrać tak.
Miałem tysiąc pięćset, a straciłem dużo, dużo więcej.
A może hetman C pięć w ogóle? Czemu by nie?
Dobra. Może zrobimy roszadkę.
On to obroni, ale jakieś B, B pięć, B cztery. Okej, B pięć wieża D jeden, to wieża D osiem.
Żółte. Ale czemu mam ranking mniejszy?
Chyba git. Tu i teraz to grozi, to może grozić. Podoba mi się moja poza.
Ui, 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 nie wiadomo gdzie to leci.
Całkiem. Ten skoczek na H siedem jest, ale, ale poza tym wydaje mi się, że jest ok.
Ui, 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 nie wiadomo gdzie to leci. A nie wiadomo gdzie ja teraz pójdę tu.
W ogóle chyba tak zagram. Prowadzę najsłabszą figurę.
O Jezu, te szachy są tak duże, że ja tego nie widzę.
Teraz jest wieża D jeden, którego nie wziąłem pod uwagę i to jest
Już zaatakowałem go. Czekaj, to może być...
trochę sad. I czy teraz mam taki ruch?
Nie, proszę to wyłączyć.
Bo jak on zbije, to ja gram tu, atakując wieżę.
No nie.
On sobie odejdzie, ja
Nie. Proszę mi tu nie iść.
to D... Nie, ty, chyba to działa.
Koniku, proszę mi iść na tego króla, żeby go zabić.
Dobra, trochę to gram na czutkę.
Money, money, money.
Tu wieża D dwa, C trzy.
Nie, mnie tu nie było.
Bicie i dzięki temu pionkowi odciągam go.
Co? Mogę go zbić.
Chyba zdobędę figurę. Jeżeli niczego tutaj nie przeaczam, to powinno być dobrze.
Money, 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 money.
Ruchy typu skoczek F sześć nie powinny działać nigdy tutaj.
Money, money.
Chyba jest spoko.
Żeby to... Tutaj pójdę, żeby go przestraszyć.
Problem dla niego też jest taki, że nawet w jakimś hetman F cztery on chciałby po tym biciu oddać tak, żeby ten pionek zbił, ale nigdy nie będzie, bo traci tutaj koordynację.
Dzień dobry.
Mini, mini, min. Ale w sumie czy nawet mam zdjęcie swojego kanału?
A, i po tym
Halo?
zagrać...
Co się tu stało?
Jak zagram król F osiem na start?
O.
Dalej ma chyba te same problemy, co?
Ale mam chociaż zdjęcie swojego kanału.
No dobra, zróbmy tak.
No zobaczcie. Tu jest moje zdjęcie.
Wiadomo, że po F pięć może być jakoś tam ciężko, ale no nie widzę, żeby tutaj cokolwiek mógł
Radek dwa tysiące osiemnaście z, z, z. O nie, leci mi czas! No nie.
Nie? A F sześć to G sześć. Po tym no to bije tutaj.
O, nie zareagował. Merkury.
Trochę bez sensu uważam.
Merkury.
Okej. Spoko. Całkiem ładnie chyba wyszło.
A czy ktoś mnie zbił w ogóle?
Przeglądnie. O, myślałem, że, <laughs> myślałem, że trochę lepiej zagrałem.
Żółty mnie zbił. Żółty mnie zbił.
Wieża osiem, tak, to było słabe, bo mógł zbić.
A ja zbiłem żółtego.
Ja policzyłem, że po biciu
Hmm. Zbiłem jego konika.
yy, tu, że traci figurę, ale na końcu ja traciłem.
Na razie em, leci mi czas. <laughs> Te szachy są tak wielkie i tak...
<laughs> Tighted Tuesday, nie? Hej, Raven dwa tysiące dwa.
No ja nie wiem, co zrobić.
Idos.
O nie!
Żeby zagrać. No dobra, zobaczymy, czy to wygląda.
Proszę go usunąć z naszej planszy. Proszę go usunąć z naszej planszy.
Znowu.
Na razie on ma najwięcej punktów. Żółty. Czy naprawdę? Sześć, ja mam sześć. Aj, on ma najwięcej. Leci mi czas.
Ojejku, to głupie ustawienie, jak ja go nienawidzę.
Proszę. Proszę.
Podwójne Seicento.
Uff.
Dziękuję bardzo za rajda, bardzo mi miło.
Dobra.
No teraz akurat gram, ale witam wszystkich i również pozdrawiam.
Ale myślę, że zielony przegra na czas.
A teraz full skupienie. Kurczę, chyba to zbiję i zagram C pięć. To jest flaga Azerbejdżanu.
Merkury, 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 Merkury.
Kończę partię, to se pogadamy. Dobra, wieża, koń D cztery, koń E cztery znaczy się...
Ale ja mam słabe pole. Jezu.
Dobra, zagram skoczek E cztery.
Pionek?
Mój plan jest taki, że jak nastąpi wymiana, to spoko, jak nie, to chciałbym zagrać goniec F sześć.
O, odeszł.
O, goniec F sześć.
Merkury, Merkury.
<clears throat> Po D trzy po prostu biję, biję i chcę tego gońca się pozbyć, bo on jest strasznie wkurzającą figurą w tych strukturach.
Myślę, że zielony przegra na czas, bo ma trzydzieści sekund.
U.
O nie, zaraz będę ja. O, o, no i fajnie.
Teraz ja trochę na wymianki gram, ale wydaje mi się, że to jest sensowne.
Super, fajnie. Mercury, Mercury, Mercury.
Pewnie wieża B jeden, ale to wtedy tu może wisieć, więc biję. O, łomatko, może... Aha, tu nie, bo podstawiam.
Dobra, jak to zrobić? Ktoś mi to powie?
Królem też za bardzo nie mogę podejść, no to się wydaje sensowne.
Bo ja zaraz przegram. Czekaj, chyba już wiem. Pójść o tam.
Tu. A.
On pójdzie tu.
Kurczę, wodna, nie mogę tak, jakbym chciał. Dobra, to zagram tu, potem zagram A pięć.
I potem ja pójdę tu.
Będę puszował pionka. Nie wróżę temu sukcesu jakiegoś wielkiego, ale
On pójdzie... Czekaj, ja tu przemyślam. On pójdzie tu.
tu te pionki się wymienią po prostu i będę
Nie, tu nie może. Dobra, nieważne, ale chociaż...
próbował bronić pozycję bez pionka. No.
Chociaż fajny plan.
Łatwo nie będzie, ale spróbujemy.
Jeden punkt. Tutaj jakoś chyba nie może mnie zbić.
Zagram tak.
Ale może coś zrobić, więc na, na razie ten goniec zostanie tam, gdzie był.
Chyba muszę tu.
Ale naprawdę trochę mi się zmniejszył ranking.
Kurczę, trochę mnie
O, miałem tyle co ten czerwony, widzicie?
oszukał.
Ale ten zielony już ma małe odliczanie, szybkie odliczanie lat.
Nie jest to prosta poza, no ale próbujemy. F sześć.
Zabił mnie. Pokazano, że tu konik.
O, jeszcze tutaj pionek mi poleci.
No Jezu!
No dobra, tu zostałem ograny w końcówce. Szkoda.
O Jezu! Dobra, oglądajmy partinkę. No ja bym poszedł... No, ja bym poszedł gońcem. O, gdzieś tam. Gdybym był czerwonym, to bym poszedł... O, gdzie ten goniec zniknął?
No nic tu nie wymyślę.
Gdzie ten goniec zniknął? A, a gdyby był tu... Tu jest strzałka jakaś. Co to za strzałka?
Będzie, ale spróbujemy.
Gdyby ten goniec, o tu, który był, o tu, poszedłby tu, żeby zaatakować o tu, on tu zbije, a potem za, a potem wciągnie się o tu, nie, o tu, potem, potem zbije o tu, no i już będzie.
Znowu.
O, haha, widzicie? No ja bym tak zrobił, ale bym stracił damę. Znaczy gonia. Czy, czy to jest atakowane pole? Ale fajna partyjka. No mnie ominiano, bo ja przegrałem. Bo jestem niebieskimi, ale teraz jestem szary. Co to? Co to były za kropki? Ja tego nie, nie stawiałem. A da się strzałki zrobić? Ej, da się. O, robię strzały. Dobra. O. Ej, fajne. Dobra.
Ja bym poszedł damką tu, znaczy... Ja bym poszedł damką... Jezu, niebezpieczne pole! Jezu. Ja bym poszedł damką tu, a potem bym... A potem bym poszedł tu. Nie, potem bym poszedł tu, a potem bym poszedł, a potem bym to zbił. A czy jest tu atakowane pole? No w sumie... No w sumie... Tylko je pokazywała tu konikiem i tu. Pokazywał tu konikiem. Ej, dobra. Zaatakował konia. I najlepiej jest zrobić tak. Lepiej zrobić tak. Potem pójść nie tu. Potem pójść tu. Tu, tu, tu. Ej, mapa skarbów normal. Ale co ja w ogóle robię? No nie chce mi się tego oglądać, jak chcę. No może... Oglądanie? Ej, widzę Magnusa... Magnus Car Carlsena. Tutaj jest Magnus Carlsen, widzicie go? O tu. Hmm. Dobra, bo ja bym chciał inną. O, wyszłem. Czekaj. Gra on, online? To nie. Ja chcę tej gry. Nie chcę tej gry on. Mówię. Jak to wyłączyć? <laughs> No, no Jezu. Znajomi. Zadania. Co za zadanie? Co mam niby tu dać? No źle zrobiłem. Bo nieważne. <laughs> Co ja robię? Nie wiem, co tu robić. Dobra, ale widzowie, papa. No dobra, papa. Pa.